Proszę patrzeć, jak to drzewo, ono już na nas poluje, my nie będziemy koło niego przechodzić, bo to jest po prostu zmarnowanie sobie resztki życia. Tutaj, jakbym przeszedł pod tym drzewem, to ono by się w moment zawinęło na mnie, udusiło i zjadło tam. Ma tam takie szczęki na górze i by jadło. Doskonałym przypadkiem, w którym drzewo kiedyś zjadło człowieka i to, że tam w nich jest życie, jest tamto drzewo, które jest trochę smutne. Tutaj widać taki grymas zrobiony przez to drzewo i naskos usta. Oczy są, jak widać, zielone, czyli takie gotowe do boju. I ogólnie to drzewo, jakby się dotknęło teraz, to ono by spowodowało w człowieku śmierć. Pewnie szedł jakiś ktoś sobie drogą, mówi, a dotknę drzewo, patrzę, takie smutne stoi. Dotknął, śmierć na miejscu, wciągło, zjadło, plastik został, no. Przepraszam panią, co pani sądzi o tym, że drzewa zjadają ludzi?
Drzewa zjadają ludzi.
Mhm.
Pierwszy raz coś takiego słyszę, ale może być to prawda, skoro pada z twoich ust.
Jest prawda, ponieważ tam jest takie drzewo, które przed chwilą zjadło człowieka. Ja mam tutaj dowód, bo to leżało obok drzewa.
To.
Ten człowiek został zjedzony, właśnie to, i drzewo wypluło, bo drzewa plastiku nie jedzą, tylko ludzi. I drzewo jest smutne, bo prawie zjadło plastik i się zatruło.
No to trzeba jakieś dofinansowanie dla drzewa, no bo teraz jest bardzo smutne.
No, trzeba, ja myślę, że
Tak, trzeba wynagrodzić jakieś coś.
Jakieś cukierka czy coś.
Albo na przykład tu mamy dostawkę.
będziemy puszczać po kolei ludzi do drzew i wtedy one sobie będą jadły tych ludzi i będą szczęśliwe.
Słucham?
Co pan sądzi o tym, że drzewa zjadają ludzi?
Uważam, że.
Tak?
Co pan sądzi o tym wydarzeniu, że drzewa zjadają ludzi?
Myślę, że to jest bardzo poważny problem w naszych czasach. Ten problem homus drewnus, zjadatus człowiekus jest bardzo powszechnym problemem. Powinniśmy się nim zająć. Są od tego różne organizacje wojskowe jak ZHP. Właśnie jesteśmy na biwaku Mateczniki. Zajmujemy się wycinaniem takich bardzo problematycznych drzew, ale niestety to jest akcja bardzo tajna i nie mogę powiedzieć więcej.
Co pani sądzi o tym, że drzewa zjadają ludzi tutaj w lesie?
Sądzę, iż drzewa nie zjadają ludzi.
Ale właśnie zjadają, mamy na to niezbite dowody. Ja tutaj znalazłem taki plastik, obok drzewa leżał.
Aha.
Drzewo po prostu zjadło tego człowieka, który niósł plastik, ale że drzewa plastiku nie jedzą, to ten plastik wypluło, no było zasmucone, bo prawie się plastikiem zatruło.
Aha. No nie wiem, no ja myślałam do tej pory, że drzewa nie jedzą ludzi, także nie mam o tym żadnego pojęcia.
Aha, widzi, pani była w wielkim błędzie i na przykład jakby pani przeszła koło tego drzewa, które jest już pochylone i już chce się zawinąć na człowieku i je zjeść, to by panią zjadło.
Drzewo może zjeść ludzi, bo ma kły straszne
Dokładnie. Dobra odpowiedź, pierwsza taka.
i jeszcze ma strasznie kłujące gałęzie.
Nagrodzimy panią tym oto Polonize, to jest To jest krem, to się smaruje i to się smaruje na noc. Co pan drzewo sądzi o tym, że drzewa zjadają ludzi?
Ja myślę, że nic nie wiem o tym, że drzewa zjadają ludzi, ponieważ ja jestem drzewem i bardzo chronię swój gatunek drzew i my nie zjadamy ludzi, tylko ludzie zjadają drzewa. Dziękuję.
Aha, no odpowiedź jest bardzo prawidłowa. I w nagrodę dostanie pan pasztet. I drzewo właśnie wygrało pasztet. I o! Co pani sądzi o tym, że drzewa zjadają ludzi?
A zjadają, faktycznie. Mieliśmy 12 zuchów, zostało tylko 10.
Drzewa zjadają ludzi? O, ja to sobie wyobrażam w ogóle tak, że drzewa to są szyszki, nie? I te szyszki jak spadają, jest taki Iron Man, tylko że z szyszek i on później tak chodzi i tak z rąk mu takie wiewiórki wypadają, takie do szyszek. To te wiewiórki tak jak lecą, to trzymają takie <laughs> nagie miecze i tak koszą drzewa. Takie wiewiórki.
Panie?
No, widać tylko twoją głowę.